Siemaneczko, w sto trzydziestej drugiej części Let's Play Morrowind robimy zadanie dla, w zasadzie dla jakiegoś tam z świątyni, ale u-, chodzi o zadanie dla rodu w, tak w sumie, bo strażnicy świątyni są zbyt potężni i żeby to zrobić, musimy znaleźć pewien artefakcik w tej jaskini tego pieprzonego kultu. Nie jest tu dość przyjemnie. Robię to trzeci raz. Pierwszy raz gierka wykraszowała, a drugi raz wszedłem do środka za te drzwi, wziąłem to, co miałem wziąć i drzwi już się nie otworzyły. I trzeba chyba tu zrobić porządniejszy explore i znaleźć jakiś klucz, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co z tego... Padłeś już? Jezus, jak, jak strasznie umierał, nie? Tak powoli. Musimy chyba sobie skoczyć tutaj. Może nie zgińmy. Nie czuję się jakoś wygodnie z tą pochodnią, jak mam być szczery. Szukamy ciał strażników potencjalnych. O, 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 jest, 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 jest. O kurwa. Jest tam i frajerzyna. Kurwa, ze Szczecina. Ze Szczecina? Nie pytajcie. Dobra. Ma też mostek spoko tutaj jakiś. Czy ty tutaj masz e, pas... E, mm, o, to w sumie buty są dość kosztowne, stary. I ta tarcza, dwa koła. Ale to jeszcze nie jest ten strażnik, który by nas interesował. Tylko pytanie, czy iść tam na górę tym mostkiem? Czy może tutaj? Poczekajcie. Zobaczymy, co będzie tutaj. To nie, to... O kurwa! Zląkłeś mnie, stary. Zląkłeś? Chyba zlękłeś. Wiecie, o co chodzi. A jak nie wiecie, to musicie wiedzieć. A tutaj jest jakieś ciało? Nie, chyba powinny być trzy te ciała strażników. Na razie tylko jedno znaleźliśmy. Dobra, tu mamy kolejnego przeciwnika. Zombiaka, żeby nas nie zaraził czymś.
O, ścierwik się. Tu chyba był ten przeskok do tych drzwi. Dobra, ale czy mamy tutaj kolejnego... O, jest, jest, jest chyba tak. Ale dalej, kurwa, nie. Przy którymś chyba powinien być klucz. A na razie jest lipa. Dobra, tu jest pomieszczenie z lawą, okej. Tutaj teoretycznie możemy cisnąć dalej. Kaplica, poziom zamka. E, to są drzwi do kaplicy. A ja kurwa chyba się nie chcę jeszcze iść do kaplicy. Tylko tak, wróćmy się. Bo to też są drzwi do kaplicy, no właśnie. E, wróćmy się. Z tego względu, że chciałbym jeszcze sprawdzić pewne schody. E, bo jeszcze trzeci strażnik gdzieś powinien być. Najprawdopodobniej ten trzeci strażnik powinien mieć też klucz, Łajzol. Jakiś stary, których nie wiem, czy będzie otwierał te drzwi, czy... Nie, no bo mówię wam, te drzwi się zatrzasną na amen, jak my tam wejdziemy. I za, jak nie, jak wejdziemy, tylko jak zabierzemy ten e, artefakt. Dobra, tu był ten pierwszy, którego znaleźliśmy. Nie sprawdziliśmy tych schodków. Czy one gdzieś prowadzą? O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Martwy strażnik. Mamy klucz, dobra. Mamy klucz, więc czuję się troszeczkę bezpieczniej. Weźmy te buty. Yy, prawy naramiennik też weźmy. To dość drogie jest, chociaż mam tyle kasy, że ja pitole. Okej, teoretycznie moglibyśmy wyjść. Yy, tylko którędy byśmy chcieli sobie wyjść? Tędy, którędy przyszliśmy. W sumie to nie ma większego znaczenia, bo w obydwu przypadkach oczywiście tam były dalej drzwi, ale za tymi drzwiami i tak będzie nam potrzebna mikstura yy, wznoszenia. Chyba idziemy w nie? W ten... Tak. Dobra, to może, może można i tą drogą. Przynajmniej tak mi się wydaje. No zobaczymy, yy, co wyjdzie w praniu, nie? Yy, czekaj. Nie, no dobrze, dobrze, spokojnie. Dobra. Yy, nie, nie, nie. Yy, I tak poproszę tak, w takim, w takiej kolejności. Dobra. Proszę zapis. Mhm.
Okej, dobra, tu mamy komitet powitalny. O kurwa. Trochę mizernie wyglądamy z H P. No, może sobie jakoś poradzimy. Dobra, na szybkości spadamy jak uj na Mariole i resetujemy gościa. Oh shit! Oh sh... Kurwa mać. Ja pierdolę, no. Jeszcze tego mi brakowało, zgonu. Zlekceważyłem przeciwnika. No i Morrowind mnie pokarał. Eee. O nie pierdol mi, że pochodnie. Ja pierdolę, jeszcze pochodnia poszła się jebać. Dobra. Jeszcze pochodnia. To jest chyba nasza ostatnia pochodnia, tak by the way. Kurde, a na poprzednim odcinku zmarnowałem na ten pieprzony wrak miksturę kocich oczu. Szkoda, bo pewnie tu będzie potrzebna. Dobra, e, on chyba coś miał też fajnego, no. Okej, no i tak jak mówiłem, tutaj będzie nam potrzebna pierwsza. Ogólnie dwie mikstury musicie mieć ze sobą. Ja mam trzy, więc jedną na zapas, ale dwie to jest chyba takie minimum. No tu pierwszą sobie wykorzystamy. Tak, tak, tak. Witaj, piękna. Żegnaj. O, kolejna. I normalnie jakbyśmy nie chcieli schodzić na, w podziemia, to byśmy weszli tymi drzwiami. One nawet nie, nie mają zamka. Ale tak jak mówię, chyba ten klucz jest nam potrzebny, co znaleźliśmy w tych jednych zwłokach, żeby się potem stąd wydostać. Tak mi się wydaje. Weźmy sobie już tą miksturę. Kurwa. Jeszcze działa ta mikstura. Znaczy miksturę. Wampirzy sygnet sobie ustawmy, bo... Na tego typka, żeby go zmiękczyć troszeczkę. O, chyba nie zadziałało tak, jakbym chciał. Nie, zdecydowanie nie. Ale dobra. Ładnie. Oh shit. Tarnatury. Elegancko, dobra. On przy sobie nic nie miał. Amulet w sumie. Gówniany, ale warty sporo. Dobra, tutaj nic więcej nie ma, jest jakieś mięso i tak dalej, więc to nas nie interesuje. Tam jest skrzynia, która nas interesuje. Więc potrzebna nam druga miksturka. I tutaj mamy... A, to jeszcze musimy y, otworzyć. Bo jest dość solidnie zamknięte.
Kto by pomyślał, że kiedyś uczniowskim wytrychem będę otwierał tak wysokie zamki. Tutaj mamy jedną w zanadrzu miksturę. No jak widzicie, ta szata nie jest jakaś zajebista. Nawet jest gówno warta, ale ona jest chyba po prostu ze względu teoretycznych potrzebna, nie? Wziąłem ją tak, dobra. Eee, dobra, spieprzamy stąd. No i teraz drzwi się zatrzasnęły i mam nadzieję, że ten klucz, który wydobyliśmy ze zwłok, yy, pomoże nam się stąd wydostać, bo jak nie, no to kurwa, to nie mam pojęcia, jak się stąd wydostać. Szczerze mówiąc. No właśnie, stary klucz, dokładnie. Więc pamiętajcie, zanim się udacie e, po ten artefakt, to rozejrzyjcie się tutaj na dole. Nawet możecie sobie zejść za tymi trupami. Bo inaczej klops. Wpadniecie tak jak ja za drugim podejściem. Dobra. Wyłazimy. Dość mroczna miejscówka, ale oprócz tego gościa na końcu to nie było jakoś ciężkich przeciwników. Znaczy dwóch, bo tam było jeszcze ten wcześniejszy, co nas utłukł. Tych takich czarowników, to na nich trzeba uważać. Yy, niestety. Bo są dość nieprzyjemni, ale tak to to sobie poradzić, poradzicie. Musicie pamiętać po prostu o kolejności eksploru. Yy, no bo inaczej po prostu się nie wydostaniecie i ta, yy, ten grobowiec będzie waszym grobowcem. Pozdro dla, <laughs> dla kumatych. <laughs> Dobra, chyba nawet bez cięcia pociśniemy. Eee, chociaż nie, musimy cisnąć do Ebon Earth, a stąd chyba nie pociśniemy, ale to pociśniemy z Vivec. Dobra, to nawet nie będę ciął, bo wszystko mamy pod nosem. Więc oddamy to zadanie i co, i spróbujemy wziąć kolejne. No tak. Zobaczymy. Chociaż nie! Ja najpierw muszę iść do Vivec, e, chyba oddać tą szatę, zanim cisnąć od razu do Ebon Earth, nie? Chyba nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że... Nie no tak, na sto procent muszę cisnąć do... E, sprawdźmy to jeszcze. E, wracamy tak, do świątyni, dokładnie. To nie, to muszę cisnąć do Vivec. No, tutaj tak bym się nie udał do Ebon Earth bezpośrednio. Ale najpierw musimy iść do Vivec.
We make a special trip just for you. Same.
I cisnąć do tej świątyni. Zdać raporcik. Trochę się zawiodłem tym artefaktem, bo myślałem, że to będzie jakaś O P szata, nie? Że wiecie, że hmm, może się zastanówmy, czy jej dla siebie nie zostawić, ale nie.
What do you think of our city?
Kompletnie się nie opłaca. Badziew kompletny. Okej, takie bonusy chyba ma spoko, bo jeszcze piętnaście do kondycji i do zdrowia, ale ma dwadzieścia pięć ładunków, więc to jest nic. Jakby miało z dwieście pięćdziesiąt ładunków, no to powiedzmy, że coś tam, jakiś artefakt, ale też bez rewelacji. Z tak, z tak małą ilością ładunków, no to wiecie.
Tego nie można ulepszyć niestety. No ale dobra, ciśniemy e, na górę. Znaczy na górę, no wiecie, zdać e, mu tą szatę i pogadać, może ugłaska tego z tej straży świątynnej. Hmm. Czekajcie. E, masz tą... Tak, oczywiście, że tak. Doskonale, umieszczę szatę w bezpiecznym miejscu. Pomówię też z Berelem, z Salą i zadbam o to, aby strażnicy świątyni wypełnili tylko te rozkazy, które wyda im sama świątynia. No i zajebiście. I teraz chyba możemy wracać do księcia, nie?
Quickly, Outlander. I haven't much time.
Dokładnie. Dobra. No to też nie będziemy robić większego cięcia, no bo praktycznie będziemy zaraz na miejscu. E, ciekawe jaka będzie nagroda, nie? Od księcia? Może jakaś solidna. Kto wie? Któż to wie? Ale zobaczymy. Mm. E, no do areny. No szkoda, że nie można nas bezpośrednio pocisnąć do tej dzielnicy przybyszów. No ale wiecie, na to już narzekam od początku, odkąd pierwszy raz trafiłem e, do Vivec. Do tej pory nie lubię tego miasta. Nie jest, jest dla mnie takie yy, siermiężne, toporne w poruszaniu się, wielkie, takie... Jakby to wszystko było w takiej jednej piramidce, tylko na przykład trzy cztery razy większej, ale w jednej, to byłoby lepsze. Może by dziwnie to wyglądało, by wyglądało jak piramida Cheopsa czy coś. Ale do przemieszczania byłoby przyjemniejsze. A tak, to takie kurwa latanie.
Why walk when you can run?
Oj, pomyliłem się, sorry, się zagadałem z wami. Ja mam tu cisnąć do naszej, do Ebon Earth. Uuu. Pływak stoi na moście? Nie. Już myślałem, że się odbagował. Ale nie. Ale woli sobie popływać. Dobra, ciśnij do Ebon Earth. A, łyk wody. Już mi zaschło w ustach od tego ciągłego marszu i biegu. Mam nadzieję, że książę nie będzie spał, tylko będzie czekał w tej swojej miejscówce. I co, jeszcze zdążymy wziąć kolejne zadanie od niego. Ostatnie chyba w ogóle już w całym rodzie.
Talk is free. What do you want?
Znaczy, nie jestem pewien, czy w całym rodzie, ale od niego na pewno ostatnie. Pytanie, czy po tym zadaniu już nam nas awansuje, czy jeszcze, jeszcze nie.
What's this about?
Pozdrawiam strażnika w betonie. <laughs> Czy nas awansuje, czy nie? Na członka rady. No to by było dość kozackie. Przepraszam bardzo.
Well, traveler,
Yeah.
Dobra, zróbmy zapis.
I feel as though I should know you.
E, tak, e, dobra. E, aby ród chla, Hlaalu i to czym najbardziej... Dobra, dobra, to wiem. E, Ardiokon e, ma podobno porozmawiać z Berdemem Salą i strażnikami świątynnymi. Być może jemu uda się przekonać ich do... E, i że ród Hlaalu i jego interes najlepiej sobie poradzą, bez obcego zainteresowania. Przyjmij wyraz mojej wdzięczności. Członek rady oznacza coś więcej. Musisz pokonać mojego brata. O, któremu na imię, to już kolejne zadanie bierzemy, któremu na imię Overas Dren i zdobyć władzę. Uuu, come, Come on Talk. Kamienne serce. Camontok to tradycyjna organizacja przestępcza Morrowind. Jest znacznie starsza niż Gildia Złodziei Cesarstwa Tamriel, a do tego znacznie bardziej brutalna. Szuk Sztuka też stale szuka też stale okazji, by szkodzić cesarstwu. Jeśli chcesz, by arcymistrz rodu Hlaalu nie tylko z nazwy musi... Jeśli chcesz być arcymistrzem, nie tylko z nazwy musisz się za, zaaprobować... Musi cię zaaprobować mój brat, Orvas Dren, który stoi na czele Camontok. Oszczędź go, o ile to możliwe. A musisz pokonać, a nie zabić. Myślałem, że muszę go zabić. Dobra. Okej, a teraz awansu mi nie dasz, nie? O! Czekajcie, czyli mamy tak. Podziękował mi, dobra, z, by po, poskromił fantazję. Dobra. Okej, mamy kolejne zadanie z rąk jego brata. Muszę oddać władzę. Dobra. Ciekawe, gdzie znajdę tego jego brata. Ale tu namacalnej nagrody nie dostanę, nie? Mhm. Dobra. A, w osadzie Pelagiad. Plantacja Dren i do plantacji Dren musimy cisnąć. Mhm. No ale dobra, to zrobimy sobie w następnym odcinku. Ten odcinek będzie nieco krótszy, ale nie chcę tego jeszcze zamykać w tym odcinku, no bo znowu wyjdzie dłuższy, a odcinki, a ostatnio właśnie były same dłuższe odcinki, więc jeden może być krótszy. Dobra, ale my już mamy tą radę w sumie, znaczy radę. Najwyższy ten, yy, poziom, nie? Hmm, czy jak to jest? Yy... Ojciec, a nie, jeszcze nie. Nas członek... Jeszcze nie mamy tej rangi. Dziwne. Jemu się coś pojebało chyba. No ale dobra. Ehm, no co, to ostatnie zadanie zrobimy w następnym odcinku i tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, także wpadajcie do opisu pod filmem, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie yy, i trzymajcie się i na razie.